Jest jakoś 7 rano, wstaliśmy o 6:30, żeby pojechać na wycieczkę. I zobaczcie, jaka jest pogoda. Mam nadzieję, że będzie tylko zachmurzenie, a nie, że będzie... O, ptaszki też wstały jest po 7. Jesteśmy już wykąpani, więc dla nas to jest bardzo grubo. No i co, będzie padać? <laughs> Czy nie? Chyba i tak pojedziemy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
Cześć, jeszcze się z Wami nie witałam, ale już widzieliście i poranek, i trasę. Przejechaliśmy na wycieczkę łódką po takim jeziorze z liliami i kilka widzę. Jest jakaś taka końcówka tego, jak lilie kwitną, ale kilka różowych kwiatków jest. Mam nadzieję, że będzie warto, bo jest ślicznie. Ze mną, nie wiem, czy widzicie, są już góry, także lecimy na łódkę. I tyle, nie?
O.
Będzie fajnie. Po drodze Konrad widział dwa węże.
Ja nie wiem, jak Kamila mogła ich nie widzieć.
Ja chyba dobrze, że ich nie widziałam.
Pierwszy mnie przeraził, a drugi był jeszcze większy <laughs> ogólnie, więc i to dużo większy.
To jeszcze na drodze musieliśmy go ominąć. Ja akurat spojrzałam w telefon.
Wiecie, zazwyczaj węże unikają głośnych miejsc, takie jak drogi i tak dalej, ale no większego węża w naturalnym środowisku nie widziałem.
Ja to teraz wszędzie patrzę.
I był żywy. To nie jest tak, że to był jakiś, wiecie, kapeć leżący na podłożu.
Mini kapeć, mini wężyk, to jakiś taki duży mówiłeś, nie? Pozawijany, zielony, zielony.
O, nie wiem co, nie wiem, tak, taki zielono-biały, w sensie nie zielono-biały, tylko tak przechodził w różne...
Znajdziemy go w necie, co to był za wąż. A my lecimy na łódkę.
No, trzeba uważać. To jest chyba nasz Uber Boat.
<laughs> Uberboat. To bardzo duże jest to jezioro ogólnie. Nie wiem, ile taka wycieczka potrwa.
Na godzinę.
Godzinę?
No.
Ty, no to fajnie, bo tutaj, moi drodzy, co mnie jara, jesteśmy u podnóży gór. <laughs> Cudnie jest. Tajlandia jest tak śliczna.
Idź.
No nie wiem.
Kamila zawsze sprawdza podłoże w takiej sytuacji.
No bo
Nie, nowiutkie deski, słuchaj.
on jest chyba odnowiony. Kiedyś oglądałam jakiegoś vloga stąd i był taki zapadnięty. Nie wiem, czy to jest ten pomost, ale wygląda nawet na taki nowszy trochę. To chyba okej. Pójdziemy sobie tam do altanki.
Jak już zapłaciliśmy 200 batów za wejście, to trzeba pochodzić, <laughs> nie tylko popływać. Papa lilia. Nie, nie, lotus. Co ja gadam, to nie jest lilia.
Taki rozwinięty już.
No, no. Jakieś rybcie?
Rybcie.
No, ale widzę dno, tak głęboko nie jest cały czas.
Tylko nie wiesz, co tu pływa.
Konrad mówi do mnie, dobrze, że w Tajlandii nie ma krokodyli. I mam takie, a są, <laughs> a są.
Weź. No, węże też pływają w wodzie.
No, i to dobrze całkiem. Że lepiej ode mnie na pewno.
No. Zobaczcie te góry w ogóle.
Ty, jakie góry! Ocie panie. Jakie zarąbiste góry.
Aha.
Stąd coraz lepsze.
Słuchajcie, możecie sobie...
A, bo my nawet nie powiedzieliśmy, co to jest za park.
Osam Rojot.
Dokładnie.
No dobra, chodźmy dalej. Zobaczmy, co tu się dzieje.
Bo tym mostem to bez kitu możemy chodzić i chodzić.
Ale widzicie, góry są właściwie wszędzie wokoło.
Ja fajnie.
Jakby tereny Tajlandii są tak górzyste.
Bardzo się cieszę, że też trafiła nam się pochmurna pogoda, bo jest koło 11 i mogło być ostro, a jest do zniesienia.
No, wczoraj, przedwczoraj była śmierć w powietrzu o tej godzinie. Nie dało się oddychać, już nie mówiąc o jakimś papierosie czy czymś.
Słuchajcie, <laughs> alarmują, że w Bangkoku w najbliższych dniach ma być 50 stopni i ostrzegają, żeby się nawadniać, unikać słońca, smarować i tak dalej.
Wiadomo, no, w mieście jest o wiele goręcej zazwyczaj, ale no wiecie, 50 stopni. I to nie jest odczuwalne, tylko
Co straszy te kaczki? Co je straszy? Nic jej nie straszy?
5G.
Jezu. Czy one się tak boją? Dobra, może się nie boją.
Zobaczcie, oddalamy się cały czas. No jest bajkowo. Jak, kochanie, podoba ci się tu?
Zarąbiście, te góry mi się tak podobają.
<laughs>
A, ale na to nie można wejść. Widzisz, już ta nowa ta już jakby się załamało, no.
Czyli też... Jezu, ty bez kitu widać po tych dechach, że już swoje przeżyły.
No to sobie nie posiedzimy. Ale tam ptaki słychać.
Co robią?
Ptaki słychać.
<laughs> Tajlandia. <laughs> Ej, jest to naprawdę cool. O, człowiek się czuje mało przy czymś takim, co?
No. Ej, no dobra, jak tu nie jedziemy, to jedziemy po tę łódkę. Nie ma co.
Lecimy! Łe! <laughs> Spierdzielamy na łódkę.
O, jest nasz pojazd. Ty, kot wyskoczył. <laughs> Jest nasz pojazd. Mam nadzieję, że to nie oznacza jakichś przeszkód. <laughs> To, co oni mówią teraz, jest git.
No i co? Jedziemy. Znaczy płyniemy właściwie.
No. Płyniemy. Trochę jak w gondoli. Mamy z tyłu naszego pana, <laughs> który nas będzie woził.
Nam dzisiaj pomoże w przedostaniu się.
Tak. Na razie się odpychamy bez silnika, bo jest na tyle płytko, że musimy się poodpychać delikatnie. Mam nadzieję, że nie płyniemy w te krzaki, <laughs> które są przed nami z tyłu góry.
Nie.
Zabieramy was na wycieczkę. Jest szansa, jak się wyglądamy. Ja tak, jest szansa, że utknęliśmy, jak widzicie tam z tyłu.
Bezpiecznie.
Albo nie, nie wiem, coś się dzieje, nie rozumiemy jeszcze aż tylu słów, więc nie bardzo kminimy, o co chodzi. No spoko, udajemy, że jest część wycieczki.
Fajnie.
Patrzcie, za nami góry. I już wiemy, o co chodziło. Pan powiedział, żebyśmy się przesiedli i zrobiliśmy, zrobił nam zdjęcie. Bardzo ładne. Będzie na miniaturki. <laughs> No.
I płyniemy dalej.
Tak, ale cudnie jest, co? Zobaczcie. Super, że jest taka pogoda. Wiem, że światło nie jest okej, ale super.
Normalnie, tak, normalnie do ujęć i tak dalej, no to słońce, ale powiem wam, że teraz jest taki okres w Tajlandii, gdzie jest tak gorąco, że na tą wycieczkę taki zachmurzony dzień jest idealny, bo byśmy wyparowali dosłownie <laughs> podczas tej podróży.
No. Ale jest super, jest taki chill out. I my, i góry.
Sobota.
Sobota.
I kota. Spójrzcie, jakie ptaszki. <laughs>
Mówię do Konrada, że ja kocham oglądać National Geographic. Tam dalej takie są. National Geographic, sorry. Sorry. <laughs> Geographic.
Geographic. <laughs>
A tutaj mam na żywo, więc ja jestem tak zajarana taką wycieczką.
Wcale ci się nie dziwię, skarbie, mi też się podoba. Zresztą sami widzicie, no jakby...
A tu pozostałości po tym poprzednim moście, co tu był.
A to...
Widoczki tu są najważniejsze.
Tam, tutaj, widzicie? Wypatrzyliśmy jaskinię w górach. Znaczy w górach, w górze. Fajnie, co? Taki relaks nam sprawia ta wycieczka i pływanie sobie tutaj.
I co, warto?
Tak.
A widzi, warto wydawać pieniądze na przeżycia.
Jaka jaskinia głęboka. Tak ciekawa, co tam jest. Ale nie wejdę.
O.
Nawet jakbym tam była kiedyś w podróży, to bym chyba nie weszła, wiesz?
Pójść. No.
Wygląda na głęboką.
Słuchajcie, słuchajcie, udało nam się tutaj dorwać małpeczkę.
Tam jest jakaś żółta małpeczka, ty.
No, są dwie.
Ja nie wiem, czy to będzie widać, bo ja ledwo moimi oczami to widzę. Ale no, jest jakaś żółta.
Widać, widać. Właśnie jest jedna z ogromnym ogonem i obok jest taka żółta.
Taka żółta. No bo niech oni wypatrzą, bo my to wiadomo jesteśmy... Ja, przepraszam, mówię za siebie, ja to jestem ślepa. Ojej.
Słuchajcie, tutaj w lasku są takie zajebiste małpki. O, jakość będzie straszna, ale zwróćcie uwagę, jaka słodka.
Tyle już gatunków ptaków i teraz małpki, takich, których jeszcze nie widzieliśmy w ogóle.
No. I co powiesz widzom? Warto czy nie warto?
Warto, bardzo warto i no.
Bardzo dużo zwierząt tu jest, ale naprawdę od groma. Tyle gatunków w ogóle, jakichś ptaków.
Mnie to woda zmieszana z górami tak wycisza, że
Małp. Ty, małpy. Widzieliśmy gatunek małp, których wcześniej nigdzie nie widzieliśmy. Właściwie nie wiem, jak one się nazywają.
ja się czuję jak w filmie. Nie?
No, masz ku temu powody. W ogóle widzisz? Tam jest nie jaskinia, tylko świątynia jakaś chyba. Tak to fajnie wygląda.
To jest ta altanka na wodzie, co ty gadasz?
Tak?
Ludziom wkręcasz jakieś farmazony.
A, nie, no bo ty, no zrobię ultra zoom, będzie, sorry za jakość, ale spójrzcie, nie wiem, czy to widać. Nie, nie widać chyba. Nie.
To jest altanka.
Jezu, no ale wiesz co, te daszki mi się tak kojarzą z tą stylistyką, wiesz. Już jak widzicie, jest koniec sezonu.
Ale jeszcze są. Jeszcze się trafiają. Tutaj z takim widokiem się przytrzymaliśmy.
Tak, ale one są chyba, dobrze mówiłaś, kochanie, od marca do kwietnia?
Nie, nie, nie.
Nie, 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 od lutego do marca.
Od stycznia do końca lutego najbardziej kwitną. To jakoś tak.
Okej, no to jest.
Słuchajcie, no i kończymy. Czy było warto? Jak najbardziej. Czy zobaczyliśmy więcej niż chcieliśmy? Tak. Czy polecamy? Jak najbardziej. Tyle w temacie.